W asymetrycznej grze Zamęt gracze wcielają się w rebelię, a także Imperium. Celem rebelii jest zrealizowanie misji w co najmniej trzech dystryktach. Natomiast celem Imperium jest utrzymanie kontroli nad co najmniej trzema dystryktami do zakończenia rozgrywki. Gracze decydują, który z nich wcieli się w rebelię, a który w Imperium. Rozłóżcie 5 znaczników dystryktów w rzędzie pomiędzy graczami w losowej kolejności i awersami do góry. Następnie potasujcie talię rebelii. Gracz wcielający się w rebelię kładzie ją przed sobą i dobiera 5 kart na rękę startową. Nie powinien ujawniać tych kart przed Imperium. Gracz wcielający się w Imperium kładzie przed sobą 4 żetony mocy Imperium. Blokadę, przekierowanie, zniszczenie, a także inwigilację. Następnie rebelia bierze znacznik obszaru działań. Połóżcie kartę misji Rewolucja odkrytą obok rzędu znaczników dystryktów. Potasujcie pozostałe karty misji. Odkryjcie losowo 3 z nich i połóżcie je obok karty Rewolucja. Pozostałe karty misji możecie odłożyć do pudełka. W trakcie gry będziecie odkładać na bok zniszczone karty i wyzwolone dystrykty. Do zniszczonych kart żaden z graczy nie będzie mieć dostępu przez pozostałą część rozgrywki, ale obaj mogą przeglądać ujawnione karty. Dodatkowo rebelia może przeglądać swoje ukryte karty. Każda runda gry składa się z następujących kroków. Na początku rebelia wybiera dwa sąsiadujące ze sobą dystrykty, oznaczając je znacznikiem obszaru działań. Gracz rebelii kładzie ten znacznik pomiędzy wybranymi dystryktami. Następnie rebelia wybiera 3 karty z ręki i kładzie je przed znacznikiem obszaru działań. Dwie z nich musi zagrać jako ukryte, a jedną jako ujawnioną. Należy pamiętać o tym, że karty zmyłki zawsze zagrywa się jako ukryte. Karta ukryta jest to taka zagrana rewersem do góry i wyłącznie rebelia może w dowolnym momencie podejrzeć taką kartę. Imperium nie wie, co przedstawia ukryta karta. Natomiast karta jawna jest położona awersem do góry. Kiedy karta zostaje ujawniona, odwraca się ją na stronę awersu, tak by obaj gracze widzieli, co ona przedstawia. Następnie po umieszczeniu kart przez rebelię Imperium broni dystryktów. Imperium przeprowadza teraz dwie akcje. Najpierw wybiera jeden z żetonów mocy i wykonuje jego akcję, po czym odwraca go na zużytą stronę. Następnie powtarza powyższe kroki z drugim wciąż dostępnym żetonem mocy. Następnie rebelia decyduje, gdzie przydzieli pozostałe karty, wciąż znajdujące się przed znacznikiem obszaru działań.
Może przydzielić wszystkie karty do jednego dystryktu lub dowolnie je rozdzielić pomiędzy dwoma oznaczonymi dystryktami. Stan kart się nie zmienia, czyli ukryte pozostają ukryte, a ujawnione pozostają ujawnione. Rebelia nie może przydzielić kart do dystryktu z blokadą. Po przydzieleniu przez rebelię kart wykonajcie następujące kroki, aby zakończyć rundę. Na początku rebelia sprawdza, czy udało jej się wyzwolić dowolny z dystryktów. Następnie, jeśli wszystkie żetony mocy Imperium są odwrócone na stronę zużytą, gracz Imperium odwraca je wszystkie na dostępną stronę. Jeśli natomiast tylko dwa żetony są zużyte, należy je zostawić, ponieważ Imperium będzie miało dostęp tylko do dwóch odkrytych żetonów w następnej rundzie. Gracz Rebelii dobiera teraz na rękę trzy nowe karty ze swojej talii. Aby wyzwolić dystrykt, Rebelia musi stworzyć stos kart w tym dystrykcie, spełniający wszystkie warunki widoczne na jednej z czterech kart misji. Karty przydzielane do dystryktów zostają tam do zakończenia rozgrywki. W kolejnych turach Rebelia może przydzielać następne karty do stosów w niewyzwolonych dystryktach. Przykładowo, aby zrealizować misję szpiegostwo, łączna wartość kart wywiadu, a także rozruchów musi wynosić co najmniej 4. Po wyzwoleniu dystryktu za pomocą karty misji Rebelia może ponownie wykorzystać dokładnie tę samą kartę misji, by wyzwolić inny dystrykt. Możliwe jest również wyzwolenie więcej niż jednego dystryktu w tej samej rundzie. Kiedy dystrykt zostaje wyzwolony, Rebelia natychmiast odkrywa tyle kart w tym dystrykcie, ile potrzeba, aby udowodnić, że spełnia warunki jednej z kart misji. Rebelia nie ma obowiązku odkrywania większej liczby kart niż to konieczne. Znacznik tego dystryktu odwraca się na drugą stronę. Następnie gracze biorą znacznik dystryktu wraz z przydzielonymi do niego kartami i odkładają je na bok, tak aby ujawnione karty pozostały widoczne. Rebelia wciąż może podglądać znajdujące się tam ukryte karty. Do wyzwolonych dystryktów do końca gry nie można przydzielać nowych kart. Dystrykty, które sąsiadowały wcześniej z wyzwolonym dystryktem, teraz sąsiadują ze sobą. Talia rebelii składa się z kart o wartościach od 2 do 6 w czterech różnych kolorach. Jest to wywiad, przewrót, rozruchy i zaopatrzenie, a także z czterech kart zmyłki. Karty o wartościach liczbowych są używane przez rebelię do realizowania misji. Karty zmyłki nie mają wartości liczbowej ani koloru. Nie pomagają one w realizacji misji, natomiast rebelia może spróbować je wykorzystać do zmylenia Imperium. Wszelkie karty ujawnione przez rebelię lub inwigilowane przez Imperium pozostają odkryte przez pozostałą część rozgrywki. Jeżeli Imperium zniszczy kartę, odłóżcie ją na bok, zachowując jej stan. Kiedy karta zmyłki zostanie zniszczona, rebelia musi natychmiast ją ujawnić. Natomiast jeśli karta zmyłki jest inwigilowana po jej ujawnieniu, należy ją zniszczyć. W swojej turze Imperium musi wykonać dwie spośród wszystkich możliwych akcji.
wpływając za ich pomocą na karty zagrane w tej rundzie przez rebelię. Imperium może użyć obydwu akcji na tej samej karcie, albo po jednej akcji na dwóch różnych kartach. Imperium nie może jednak przeprowadzić akcji na kartach, które są już przydzielone do stosów w poszczególnych dystryktach. Żeton inwigilacji pozwala ujawnić jedną ukrytą kartę rebelii. Używając żeton zniszczenia, wybierz jedną kartę rebelii i odłóż ją na bok, poza obszar gry. Co ważne, zachowaj jej stan, czyli musi ona pozostać ukryta lub ujawniona. Używając żeton przekierowania, przydziel jedną kartę rebelii do dowolnego dystryktu. Nie wolno Ci przydzielić karty do wyzwolonego już dystryktu. Używając żeton blokady, wybierz jeden dystrykt, na którym chcesz użyć blokady. Do dystryktu z blokadą rebelia nie może przydzielać w tej rundzie kart. Połóż żeton blokady na tym dystrykcie, aby to czytelnie oznaczyć. Gracze rozgrywają kolejne rundy do momentu, gdy rebelia wyzwoli 3 dystrykty i wygra, lub gdy wyczerpie się talia i rebelia nie będzie mogła dobrać 3 kart na potrzeby nowej rundy. W takim przypadku przejdźcie wówczas do ostatecznego starcia. Ostateczne starcie oznacza, że gracze przechodzą do finałowej rundy gry. Podczas ostatecznego starcia rebelia nie kładzie znacznika obszaru działań, zamiast tego, jak zwykle, zakrywa 3 karty, ale po użyciu przez Imperium żetonów mocy może przydzielić karty do dowolnych, niewyzwolonych dystryktów. Jeśli po ostatecznym starciu Imperium wciąż kontroluje co najmniej 3 dystrykty, to ono wygrywa grę. Wariant Kapitolu jest znacznie bardziej wymagający dla gracza Imperium. Aby rozegrać ten wariant, wprowadźcie następujące zasady. Połóżcie dystrykt Kapitolu pośrodku rzędu dystryktów. Jeżeli rebelia wyzwoli dystrykt Kapitolu, natychmiast wygrywa. Natomiast misja Rewolucja wymaga zebrania w dystrykcie Kapitolu łącznej sumy kart o wartości co najmniej 25 zamiast standardowych 21. Wszystkie pozostałe zasady są takie same jak w rozgrywce standardowej.